Ale on ma piskliwy głos.
No, Maja spotkała kolegę.
No, tak, kolegę spotkała. Czekaj, czekaj, nie zaplącz się. No tak. No. A.
Witajcie nasi widzowie.
No, witajcie, kochani.
Dzisiaj troszkę inaczej.
Tak, poszliśmy. Myślałam, że to jakieś kwiatki.
Nie ma grzybków. I tama puściła wodę.
Będę smarkać. A. Idziemy zobaczyć. Pan łapie ryby.
Ale on bojowy, nie ten mały.
No.
On jak Maję widzi, to takie szaleństwo odchodzi. Co nie?
A tu już woda trochę opadła.
Woda opadła, no. Można łapać rybki.
Chodź, Fruzia. Woda opadła.
Przed nami polar. A raczej to, co z niego zostało.
Ach. Idziemy, Majcia się trochę przejdzie. My też. Powiem wam, że jest cieplutko. Fajnie cieplutko.
No szesnaście stopni.
No. Ale ładne kwiatki.
No, idziemy. Macie inny film niż zawsze.
Ale ptaszki śpiewają.
Trzeba będzie może jutro iść jechać na działkę, jak będzie taka ładna pogoda.
No, jakby była ładna.
Co nie?
No.
By można było tam pospalać to, co mamy do spalenia.
A jakby to wyschło dzisiaj wszystko. Słoninka.
Popatrz, jakie ładne kwiatki.
Słoninka prowadzi.
Tak. Tu pokaż, jakie ładne. Wszędzie jest takich tych żółtych.
Wszędzie pełno kwiatków.
Przebiśniegi już przekwitły, teraz kwitną inne. Chodź, Fruzia. Także wiosna już pełną gębą.
No. Ale drzewa naniosło.
No, tak jak była wysoka woda, tak wszystko naniosło.
No, ale naniosło drzew.
Śmieci, drzewa, wszystkiego. No,
O, jaki porządek.
no, tu jest taki porządek, że... Uuu,
Mhm. Tu macie polar.
polar, to co z niego zostało.
Kiedyś. Tu pracowałem przez jakiś czas. Przed wojskiem.
Chyba przed wojną.
Przed wojskiem.
<laughs> Ty pracowałeś? Ty, a my tu w ogóle przejdziemy?
No pod spodem.
A to się nie ten?
Nie. Widzicie, jak drzewa powaliło? Te wiatry. Nie ruszaj tego. No Becia tu musi poruszać, nie?
Ja tu tam wolę tędy nie chodzić.
Nie. I przeszli. O, płyną te czarno-białe jakieś.
No.
Gęgawy, czy jak to? No, Majka sobie siknęła. Dzisiaj macie spacer po świeżym powietrzu.
No. Znaczy szkoda, że wy nie czujecie tego powietrza.
Tak, bo u nas jest świeże.
No, <laughs> mieszkamy, gdzie jest pełno la lasów i liściastych, i takich.
W lesie. No już jakieś stwory latające atakują.
Już?
No.
Idziemy zobaczyć.
O, cichutko, tu jest fa-, bo tam tak było okropnie szumiało, to szumiało ta tama.
Tama, no.
Chodź, Fruzia.
Ruzia!
Chodź.
Żeby ona jeszcze słyszała, nie?
Ta.
A, bo tu bobry wychodzą.
Chodź. Idziemy zobaczyć dalej. Idziemy tam na drugą stronę? Czy tu za ten idziemy? Chodź.
A możemy przejść. Dawno nie widzieliście naszego basenu.
Parku. Basen nie, ja bym tam do parku poszła zobaczyć. Trzeba pochodzić, zobaczyć tam przy tym.
Raczej nie.
Co nie?
No bo nie. Chyba musimy iść kiedy indziej.
No ten chciał iść na ten, na kolejową.
Patrzcie, woda opadła. Tylko kaczki, nie?
No, ale taki jest, takiej wody zapach. O.
No bo to ruszyło ten muł, to wszystko.
No o właśnie, takim mułem, no.
Mułem, no.
Patrz, ja nie wiem, oglądamy teraz te kanały, tam kilka filmików obejrzałam, bo zaczynają już o grzybach ruszać. Co nie?
No.
A my żadnego grzyba, nie wiem, nie widzimy.
Nie takie lasy.
Gdzie? No tam było, widziałam i takie, i liściaste, i... Widzisz jakiś tu ten, jakieś grzybki?
Hubej.
Ale jest ten. Dziupla.
Gdzie?
Tu. Widzisz?
No, dziupla jest.
I tam jest dziupla. Widzisz?
No.
To też jest na pewno.
Takie stare drzewa. Patrz, jak tu wisi, komuś na łeb, na łeb spadnie.
No.
Znaczy się na głowę.
To ty mnie tu specjalnie prowadzisz.
Tak.
Tam?
No, kawałek tu pójdziemy jeszcze.
Chodź.
Ale ładne, patrz jakie to jest ładne.
No, kwiatki rosną.
Jakie ładne.
Kaczki.
No, to są kaczory.
Kolorowe to kaczory. No nie? Muzyka leci, trzeba gadać głośniej, żeby nam nie wyłapało. O, patrzcie, jak tu wszystko było zalane, jak wszystko rozteka.
No. Mm, ale śmierdzi mułem.
Ale mułem śmierdzi. Tu.
No. Tu wszystko było zalane. O, tu jak ładnie ten muzyczka leci. Jak ptaszki śpiewają.
No, ptaszki, jaki koncert. Słyszycie chyba przez mikrofony, to słychać. Dzisiaj wzięliśmy. Widzicie, jak drzewa porośnięte?
Pięknie. Dlatego ja się nic nie odzywam, bo to jest tak ładnie ptaszki śpiewają. Tutaj jest te pszczoła albo coś takiego jest. Ty nie słyszysz?
Słyszę, no. Gdzieś rój jest. Bo kwiatków nie ma, a brzęczy.
Co nie?
Aha. Jeszcze kawałek pójdziemy. Chociaż to już drzewa pozwalane.
Tu Maja, tu chodź. Tu idziemy, tu chodź. Chodź. Ale to normalnie to ja by tam musiał być dziś rój.
No był. I kaweczkę popili.
No.
Śniadanko zjedli. Tu wszędzie mokro, widzicie? Tu wszędzie była woda.
Mhm. Tam nie, tam nie idź Maja w ten, ten.
Tam nie, bo tam błoto jak.
Tam jeszcze dojdziemy do tego drzewa.
Aha. Tam dalej już nie ma co iść. Będzie tylko coraz gorzej.
Tak, stare pniaki. I u nas tylko huby.
Młode te, zobacz, pokrzywy już wychodzą.
No.
To są już młode pokrzywy.
A na górze kiedyś była czesalnia wełny. Patrz, jaka wielka.
Ciekawa jestem, czy jak będziemy wracać, to dalej będzie słychać ten, bo tam był rój.
Aha. Dobra, to wracamy.
Cicho.
Tu nie.
Nie, ale jest jak ładnie ptaszki.
W odległości za rzeką wyspa parkowa. Chodź, Maja.
Chodź, Majunia.
Pójdziemy jeszcze do wędkarzy, zobaczymy.
Wrócimy. Chodź, Fruzio, chodź.
Co?
Nic nie odzywam się, bo ja nasłuchuję. Chodź, Fruziunia. Wszędzie te takie te, widzisz te zielone, to, to wszystko, o, na przykład to, to ono już opanowało, to chyba, nie wiem, zabije drzewo te bluszcz.
No.
Aż muszę poczytać, ale jest pełno.
No.
Co nie?
No, rewolucja ma.
No. Idź, idź, tak, dobrze idziesz. Idź, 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 idź tu.
No, trzeba się przebić.
No. Cio.
Mhm.
Gdzieś jest rój tu.
O.
Ale nie widzę nic.
No nie widać. Także cóż. Dzisiaj mieliście inny film niż zawsze.
No, ale jest, patrz, jakie fajne, zielone, delikatne listki.
O relaks. No. Zielone listki. Idź, Becia. Poczekaj.
O, tu się denerwują jakieś ptaki.
Dobra.
Dobry.
Zasuwamy, dobry. Zasuwamy do domu.
Bo Beci cukier spada.
Bo Beci cukier spada, a nie mamy nic słodkiego. Także trzymajcie się.
Tak, trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, kochani. Mam, mam siedemdziesiąt siedem cukier.
Pa, pa.
Idziemy.